Dobry wieczór, Sara, dobry wieczór, Macieju.
Dobry wieczór.
Cześć, cześć.
Cześć.
Ogromne gratulacje. No powiem wam szczerze, że wasz taniec współczesny i we mnie też wywołał emocje i wzruszenie. Pierwsze pytanie, Maciej, do ciebie. Co ty miałeś w głowie i jakie emocje chciałeś przekazać, tańcząc ten taniec? Oczywiście w sensie pozytywnym, bo są takie rzeczy, które nam po prostu myśląc o tym, właśnie te emocje chcemy z siebie wyrzucić.
Nie wiem, czy mogę to powiedzieć. To jest bardzo intymne, to co miałem w głowie.
Czyli tutaj jakieś myśli o kobiecie na przykład?
Mm. Chciałbym zostawić widza w takiej niepewności. Myślę, że każdy powinien zinterpretować ten taniec dla siebie i na tym nam zależało, żeby każdy miał inną interpretację swoją.
Mhm. Ale wy na przykład jak przygotowujecie się do występu, rozmawiacie o tym, jakie byście chcieli właśnie emocje przekazać?
Tak.
Tak. Tak.
<laughs> Zgodziliście się wspólnie.
<laughs> Tak.
Co najbardziej zaskoczyło cię w tym tańcu?
To, że mnie ten taniec y, zaskoczył na, na dzisiaj. Y, bardzo, bo, tak, bardzo, bardzo go jakoś przeżyłem.
Uruchomił coś w nas.
Nie wiem jeszcze, jak muszę się nad tym zastanowić, ale poczułem, jak zakończyliśmy, że to było ważne.
Mhm. Właśnie dzisiaj powiedziałeś też tam w Green Roomie słowa, że żałuję, że nie będziesz mógł już go więcej zatańczyć.
Każdy taniec żałuję, że nie mogę go więcej zatańczyć, ponieważ ta choreografia jest, każda choreografia dla nas jest bardzo ważna i my wkładamy w to całe serducho i, i, i duży żal, że mamy premierę i potem już nie gramy tego, nie? Tylko musimy, tylko musimy, my jutro, drodzy Państwo, my musimy, nie możemy się cieszyć, że coś, że się, że zatańczyliśmy, tylko my musimy to wyrzucić i od nowa, czyli ten proces jest od nowa.
No. Mhm. I przygotować dwie znowu
Dwie. Dwie choreografie.
choreografie. To jest jakiś obłęd.
No, dla nietancerza to jest, wiesz, bo...
Dla mnie też to jest wyzwanie.
Tak?
Tak, choreograficzne, no jakby
Wow. No tak. I wiesz, i, i jeżeli mamy takie, y, taką choreografię, czy czacze, czy y, hip-hop, czy tango, czy dzisiaj y, samba, czy właśnie współczesny, to żal jest tak po prostu zostawiać to swoje dziecko, które się urodziło, nie?
współczesne, no. Tak.
I po, i, I po prostu, no dobra, to już next, nie? Z tym ja mam na przykład taki duży problem, że chociaż może już teraz coraz mniejszy, bo już załapałem się na tą formułę, ale na początku miałem, ale jak? Rozmawiałem z panią profesor Mają Komorowską nie tak dawno, jak dwa dni temu. Ona powiedziała, to jest nieludzkie, że wy nie możecie. Ja myślałem, że jednym, od, jednym tańcem do, do finału dochodzicie. Ona mówi, ale to nie może, jak? Jeszcze dwa? Jak to jest możliwe w ogóle, że, że tak? No i że wy tak tańczycie to. To to jest, to ja się sam dziwię, że, że można w ogóle wyjść tutaj na parkiet i po trzech dniach od powstania choreografii to wszystko zapamiętać i jeszcze, jeszcze mieć technikę, nie?
Pamiętać to wszystko.
Do tego.
Przed wami ósmy odcinek, czyli siedem tygodni live'ów już za wami, bo w praktyce wiem, że dużo więcej tygodni codziennej praktyki, codziennych treningów.
Czy miałeś takie chwile słabości, że ciało odmówiło posłuszeństwa, psychika odmówiła posłuszeństwa, chciałbyś odejść?
Takie chwile, kiedy nie było tak, <laughs> powiedzcie nam.
No muszę, muszę, no właśnie, muszę powiedzieć, ale wiesz, to, to ciekawe, bo ja co tydzień mam wrażenie, że uczę się czegoś nowego o sobie. Że to jest jakaś trochę psychoterapia, na pewno. Ale w, w ostatnim tygodniu miałem już tak dość, że powiedziałem sobie, ja nie wiem po prostu, co musi się stać, żebym po prostu jutro miał normalny dzień, nie? I po prostu, nie, ja dziękuję, biała flaga, wywieszam i w ogóle idę stąd. I w sobotę przyszedłem tak na próbę, w zeszłą sobotę. Ja powiedziałem, taki byłem zrezygnowany, po prostu mówię... I dostałem, i, ze, i zerwałem, i ze, ale psychicznie też,
Fizycznie zmęczony.
Mhm.
i zerwałem, naderwałem mięsień.
Mm, to pamiętam, tańczyłeś.
I pomyślałem sobie, e, naprawdę uważaj na to, co sobie myślisz, uważaj, co mówisz, bo teraz te, to ci pokazało, czy ty naprawdę chcesz tu być, czy nie.
Przyciągasz.
I od razu przyszła odpowiedź, nie?
Że chcesz.
No, że chcę. I już nigdy tak nie będę myślał, bo naprawdę ta psychika może z- zrobić nam bardzo dużo.
Właśnie, a co cię napędza do tej pracy, żeby pozytywnie myśleć, iść do przodu? To są na przykład dzieci, y, rodzina, żeby coś im udowodnić, pokazać, czy sam ty sobie chcesz coś pokazać w życiu?
To, że yy, ja po prostu lubię mieć, yy, lubię nowe wyzwania i widzieć efekty mojej pracy. I ten, jest mi dobrze tutaj, mimo tego, że jest ciężko, yy, bo wydaje mi się, że to jest yy, taki czas w życiu bardzo piękny dla mnie i nie chciałbym go tak po prostu przelecieć. Yy, I już jak, pamiętasz, jak ci powiedziałem, jak zaczynaliśmy, ja mówię, tak się wspaniale tutaj czuję, że aż żal, że się to kiedyś kończy.
No.
I dlatego nie chcę, dlatego, tak, dlatego to mi daje motywację, tak, że tą zabawę ja będę miał tylko raz w życiu,
Przegapić, nie?
Dokładnie.
więc chcę to wykorzystać.
No chyba że będzie edycja z osobami, które już były, no nie wiadomo.
Super, super, to by było.
Macieju, właśnie, ale na przykład masz takie poczucie tego, że chcesz zostawić taką cząstkę tego, żeby dzieci były mogły być, twoje dzieci mogły być dumne z taty, że zrobił tyle, że pokazał, że można przeciw różnym, przeciw losu stawić czoła i działać dalej. Nawet jak właśnie się tak psychicznie ktoś załamuje, chce się wycofać.
Ja z nimi często rozmawiam o tym, że, że to, że ja tutaj tańczę, to nie jest tak, że ja tańczę, bo ja umiem tańczyć. Ja się tego uczę codziennie, więc pokazuję im, że każda umiejętność wymaga wielogodzinnej godzinnej pracy, kilkudniowej, tygodniowej i tak dalej.
Mhm.
Że to, że my po prostu, że ja nie jestem znany tylko dlatego, że jestem znany, tylko dlatego, że coś, coś mam jakąś umiejętność. I tak samo tutaj, żeby oni też troszeczkę na ziemię zeszli, że to nie jest tak, że w przedszkolu będzie, będą mówili, a bo ty masz tatę i tańczy, nie? I, i dlatego oni go lubią, nie? Tylko dlatego, że on musi sobą też coś reprezentować.
Mhm.
I tego ich uczę. I ten, ten taniec, ten program bardzo to też ym, tak pokazuje. I mam doskonały przykład na to, jak, jak ich wychowywać, nie? Znaczy, ale dla mnie, dla mnie jest ważne, czy oni będą dumni, takie najważniejsze, czy będą dumni, bo są i widzę i, i super, z tego tańca.
Ja bym chciał, żeby oni byli dumni z tego, że ja będę z nimi, że ja jestem z nimi, że ja z-, poświęcam im czas. To chciałbym, żeby u nich było, bo to jest epizod w moim życiu, nie? Piękny, ale jednak epizod na przestrzeni całego życia. A oni nie są epizodem dla mnie. Oni są moim życiem.
Pięknie to ująłeś. A czy twoi w ogóle synowie, myślisz, że mogą mieć jakby cały czas podkreślane to, że są właśnie synami Macieja Zakościelnego, aktora znanego?
No właśnie, z-, t-, wspomniałem tak, y, między słowami o tym, że y, mój syn mówi, a mnie, mnie lubią w trzeciej, w trzeciej klasie, on jest w drugiej, y, tam mnie lubią, bo, bo mam y, tatę aktora. Ja mówię, a ja cię lubię, bo jesteś po prostu Borysem, jesteś fajnym gościem i życzę ci, żeby za to cię lubili, za to, kim ty jesteś. Nie?
A właśnie, Macieju, jeszcze zapytam się, bo to jest ciekawe, co powiedziałeś, że ty traktujesz to jako epizod w życiu, czyli ty ogólnie żyjesz tym, co jest teraz i dziś, nie, nie zatapiasz się w przyszłość, nie myślisz o niej, nie rozmyślasz, co będziesz, co będziesz robił.
Od jakiegoś czasu nie.
Hmm.
I jest mi bardzo dobrze.
A kiedy to człowiek rozumie, że trzeba się skupić na tym, co jest właśnie tutaj i teraz?
Kiedy zacznie kochać siebie.
A długo ten proces u ciebie trwał, że musiałeś zacząć właśnie kochać siebie?
No trwało całe życie, tak, do pewnego momentu i że, że zacząłem myśleć sobie, kurczę, no, ja jestem fajnym gościem wartościowym i życzę temu każdemu, żeby popatrzył na siebie w lustro i powiedział, kurde, jestem fajnym człowiekiem, fajną kobietą, fajnym mężczyzną, fajnym gościem, lojalnym, koleżeńskim, yy, zabawnym, nie wiem, pracowitym, yy, uczciwym, szczerym i prawdziwym.
Całe życie <laughs> chyba. Tak.
To ostatnie dwa pytania i będziemy kończyć, bo wiem, tak. Dobrze, zaraz. <laughs> Słuchajcie, jedno z moich pytań ostatnio jest takie, czy wy czujecie już rywalizację tutaj troszeczkę?
Nie. Ani trochę.
Znaczy ja się powiem, nie ukrywam, jak było dzisiaj, dzisiaj było to ta odpadanka, tak, tak to nazywamy, to, to tak mnie trochę tak, no kurczę, tak fajni ludzie, jak to, ale to w ogóle tak, o, już tak ciasno i tak dziwnie się poczułem dzisiaj.
Ja w ogóle nie czuję. Znaczy, tak. Generalnie kuję w serduszku za każdym razem, jak ktoś odpada, ale
Bo, bo to też pokazuje, że ta zabawa się, ten program się już kończy za chwilę, nie?
kończę. No i to...
Coraz mniej.
Zostały wam cztery odcinki.
Tak.
Cztery czy trzy?
Trzy.
Cztery.
Ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Trzy już.
Aha, no tak.
Dzisiaj czwarty, no. Od końca.
Ja już nie nadążam, widzicie?
Hmm.
No i Macieju, ostatnie pytanie do ciebie. No pamiętasz, co mi obiecałeś, nad czym się zastanowisz?
A, za co mnie nie znają? No wiem, ale kurczę, pamiętasz coś, coś, coś
Trzy fakty nieznane o tobie.
Tak.
żeśmy mówili ostatnio, nie? Że...
I jest... Yy, Maciej jest... Yy, jak to powiedzieć? Eko?
A, nie, jestem walnięty na tym punkcie, nie?
Premium eko. V I P. Eko V I P. <laughs> Jest świrem na punkcie eko.
Segregacji, w ogóle się cały czas rozkminiam.
Zdrowej żywności, e, woda nie z plastiku.
O tak.
Jest po prostu niesamowitym.
Sara dostała ode mnie butelkę szklaną, bo już po prostu nie mogłem tego znieść, jak widziałem te plastikowe butelki.
Tak. <laughs>
Zwracałeś jej codziennie uwagę.
Także tak.
No jak? W ogóle powiedziałem, że to obciach i w ogóle jej dawałem do zrozumienia, że, ona, że musi się tym źle czuć po prostu.
Dokładnie tak, więc on jest lekko świrnięty na tym <laughs> punkcie, ale to jest wspaniałe, bo zdrowe nawyki i wszystkie rzeczy, które są korzystne dla naszego zdrowia, przyjmuje.
Przez te trzy miesiące udało mi się to zrobić i, e, i, i teraz to nie jest tak, że nie jem chipsów, ale mam wyrzuty sumienia.
No i proszę zobaczyć, no i wszyscy się zachwycają Sarą, no dlaczego? Ale jem zdrowe, zdrowe.
<laughs> Ale o właśnie, no to prawda.
Robię sobie sama fryteczki w piekarniku.
Jeszcze dwa, na szybko.
Jeszcze dwa?
<laughs>
No kurczę, Sara, ty, ty może powiedz, bo, bo tak naprawdę ja
No to
Wiemy,
nie wiem czego.
co?
że sąsiedzi się przestają kłócić.
No na przykład, nie?
Tak, tak. To musimy się kolejny raz spotkać, to będziemy <laughs> odpowiadać kolejny
A to ja wpadnę na trening.
Tak, to jest jed, to, to będzie pierwsza i potem będziemy mówić kolejna, druga i trzecia.
raz. Dobra. Super.
No to widzimy się wtedy na treningu, moi drodzy.
Do zobaczenia, bo o czym mielibyśmy rozmawiać przy następnym, nie?
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Dużo, dużo jest tematów, Macieju, dużo.
Jakbyśmy wszystko już dzisiaj powiedzieli.
<laughs> Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia.
<laughs> Żartuję.
Cześć.
Do zobaczenia.